Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie. Dzisiejszy odcinek również zaczynamy od bitewek widzów i patrzcie na to. Jedna runda za 16,80, dwóch graczy, jeden bot i widz wygrał Glocka Fade za 7000 zł. No z jednej skrzyneczki na buście było na to 0,009% szansy, także mega gratuluję. Podesłał również screeny na telefonie ze Steama, jak sobie tego Gloczka normalnie wypłacił i ma go w ekwipunku, także serdecznie, naprawdę bardzo gratuluję, że coś takiego się udało. No, napisał, że po prostu no, fart życia, jak wygrać w Totka coś takiego, także pamiętajcie, kod Mervo, najlepszy kod na stronie, ale to nie wszystko z dzisiejszych bitewek. Mam jeszcze dla was dzisiaj jak najbardziej kilka bitewek, bo podsyłaliście mi je na maila, także przypominam, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, jakieś ciekawe batelki wam się przytrafiły, to wysyłajcie mi je na maila i tutaj widz z trzema botami w trybie shared, w trybie łączonym, bitewka za 80 zł, z pierwszej skrzyneczki wypadł Autotronic za 2700, no jakby wybrał zwykły tryb, to oczywiście zgarnąłby całą pulę, ale zagrał bezpiecznie, podzielili się wygraną prawie 700 zł, to jest również świetny wynik. Słuchajcie, jeśli chodzi o tę bitwę, to naprawdę szczęki wam opadną i to jest ten sam gracz, który tutaj poprzednio wygrał tego shared, co mu wypadł Autotronic. Kilka różnych rund, dwóch graczy, dwa boty, skrzyneczki pomieszane, niektóre na CSGO Skins, niektóre CS-owe, to jakiś Fracture, Recoil, Dreams and Nightmares. Patrzcie, co teraz się wydarzy. Bot dostał kosę i to nie byle jaką, Gamma Doppler Emerald Butterfly za 64 tysiące złotych. I jest to również tryb shared, więc mogę wam to już przyspieszyć. Wszyscy podzielili się wygraną i dwie osoby zgarnęły po 16 tysięcy z tej bitwy za 83 zł. No nieprawdopodobne, naprawdę, aż czasami nie wierzę to, jakimi bitewki tutaj, jakie bitewki mi wysłaliście, jakie dostałem od was na maila, więc bardzo chętnie chciałem to po prostu pokazać na początku odcinka. Kolejna bitewka tutaj od widza z jednym botem za niecałe 40 zł. Oczywiście przypominam, że raz się wygrywa, raz się przegrywa, tak? Ja tutaj pokazuję tylko takie przykładowe bitewki, gdzie coś takiego wyjątkowego, ciekawego się przytrafiło. Na underdogu bot zgarnął z tych procentóweczek Cyrexa za 460 zł, więc tutaj widz zgarnął całą pulę z tej bitewki. Z bitwy za 40 zyskał 473, więc jest to również świetny wynik. Te skrzyneczki już dobrze znamy i jestem zaskoczony, jak wam wypada tutaj z tych Rust Case'ów. Dwie rundy nic się nie wydarzyło i w trzeciej rundzie po raz kolejny ta koska Huntsman Knife, jakoś ona tutaj was lubi zdecydowanie. <laughs> Także z bitewki za 17 ziko prawie 700. Tutaj bitewka tego samego widza, który w poprzedniej, co wam pokazałem, w poprzedniej bitwie zgarnął koskę. Bitwa za 15 zł. Zwykły tryb, dwóch graczy, jeden bot, tutaj dwie rundy, nic jakiegoś wielkiego się nie przytrafiło, ale widz wygrywa i ze skrzyneczki USP Glock znowu wylatuje Glock Fade na 0,006% szansy, więc to była skrzynka nie na buście, więc szanse jeszcze mniejsze, ale niestety zgarnął to bot.
No więc tutaj szkoda, że nie wpadł jakiś underdog czy nawet shirt, to wygrałby ktoś inny, prawda? Dwie bitewki od kolejnego widza. Napisał, że jedna pechowa, druga już bardziej szczęśliwa, więc mamy underdoga i bot, znaczy <laughs> bot i gracz zgarnia tutaj digielka za 800, a następnie zgarnia Fire Serpenta za 6000 zł. No i wszystko zgarnia niestety bot tutaj, a wystarczyłoby wybrać inny tryb. No to takie szczęście w nieszczęściu, takie rzeczy też się zdarzają. Takie rzeczy jak w tej poprzedniej bitewce mogą sypać z tych Bravo case'ów jak najbardziej. Tutaj już kolejna bitewka, też underdog, ten sam gracz i trzy boty. I uwaga, z ostatniej skrzyneczki Neon Case wypada najlepszy możliwy drop botowi, czyli tutaj Marble Good za 1000 zł i nasz gracz miał najgorszy drop z nich wszystkich, w tym underdogu, więc zgarnął całą pulę 1100 zł z bitwy za 12,60. Dajcie znać, jak wam się ogląda takie bitewki widzów, ale wydaje mi się, że jest to bardzo ciekawe, taka trochę inna odmiana odcineczka i możecie zobaczyć, jakie po prostu czasami rzeczy wypadają z tych skrzynek, lepsze, gorsze, jak ktoś ma szczęście albo pecha. I tutaj w underdogu Undirect Case na Jesterze, który ja ostatnio sobie testowałem od zera do kosy. W drugiej rundzie, zobaczcie, naprawdę padło Decimator, Kałaszek Nightwish, też Decimator i gracz tutaj mój widz z bitwy za 55, taką podobną jak robiłem w sumie właśnie ostatnio od 0 do kosy, zgarnął 428 zł na underdogu, więc jest to świetny wynik. To są chyba wszystkie bitewki, które na dzisiaj dla was przygotowałem, także jeśli coś takiego ciekawego również wam się przytrafiło, to jak najbardziej wysyłajcie mi na maila. Jest on w informacjach na waszym kanale. Największa szansa wtedy, że jakby to na pewno zobaczę, że dostaniecie się do odcinka. Możecie też na Instagramie czy jakoś inaczej próbować, ale jest szansa, że mi to jakoś umknie, ale oczywiście też jest szansa, że się pojawicie w takim odcinku. No więc tak, ostatnie wszystkie giveawaye, tutaj prezenty, które wam robiłem na stronie, zakończyły się. Tutaj było dużo różnych skinów i one naprawdę szybko zostały rozdane. Tutaj rekord to padł w pół godziny od wrzucenia odcinka, poleciał pierwszy skin, większość następnego dnia, reszta jakoś po dwóch dniach od wrzucenia mojego tutaj filmu poprzedniego, więc dosyć szybko się to wszystko rozdało. Dzisiaj polecimy z dwoma droższymi skinami, tutaj jedna koska i druga, jedna za 1000, druga za 1300 zł niecałe. Także pamiętajcie, z kodem Mervo 2,10 na start i plus 10% przy doładowaniu, jeśli macie skończone 18 lat. To wtedy tutaj zapraszam do skorzystania ze strony z CSGO Skins. Przypominam, tak jak w każdym odcinku, CSGO Skins strona lootboxowa do otwierania skrzynek dla osób pełnoletnich, czyli od 18 roku życia i mimo że wam tutaj pokazuję jakieś duże wygrane, bitewki i tak dalej, to nam tu nie chodzi o jakieś zostanie milionerem, a po prostu jakieś wylosowanie sobie skinów do gry, więc jeśli macie ochotę spróbować, to po prostu ewentualnie doładujcie taką kwotą, której wam nie szkoda stracić, jeśli nie będzie wam sprzyjało szczęście lub jeśli nie będziecie zadowoleni ze skinów, które otrzymacie. Więc tak, Tu wam skiny już rozdałem w prezentach, jakieś skinki później w giveawayu też wam rozdamy w komentarzach, tak jak zawsze. Sprzedajemy wszystko. Na razie jeszcze tego bajonecika sobie nie sprzedajemy, ale pewnie go prędzej czy później sprzedamy, jak nam będzie brakowało balansu. Czemu nam się nie odświeżyło? Dobra, odświeżyło nam się i będę chciał trochę popróbować więcej batelek niż w ostatnich odcinkach, bo sobie pomyślałem, że chciałbym trochę więcej tych tutaj punkcików nazbierać, żeby sobie może za jakiś czas wypłacić jakiś taki grubszy item, no ale żeby te punkciki z bitew otrzymać, no to trzeba oczywiście jakieś regularnie bitewki robić. Więc może pobawimy się trochę z procentówkami. Wrzucimy z 5 skrzyneczek, 4% lore, może 2 razy Gamma Doppler na 2%, jakiegoś White Lotusika na 1% i może jakąś taką Glove Case na koniec. Jedną czy dwie, może damy jedną na razie. Bitwa za 3000, zrobimy trzyosobowego underdoga. Mocno ryzykowne bitewki, nie? Bo tutaj, no wiadomo, różne rzeczy mogą wylecieć, ale jakbyśmy wszyscy jakieś nalepy dostawali, to jeszcze tutaj ostatnia nasza runda rękawiczkowa może wszystko odmienić. Patrzyłem sobie też ostatnio na komentarze od was, bo jakby zagadałem temat, rozpocząłem temat, że być może bym sobie zmienił rękawiczki po stronie Terro, bo już te moje omegi używam bardzo, bardzo długo. Wymienialiście dużo różnych par rękawiczek, ja sobie je pooglądałem, posprawdzałem, co może mi pasować do Gold Arabeski, bo jakby taki główny cel mi w tej chwili przyświeca, zmianie rękawiczek. Dobra, już chociaż w końcu coś ten bot dostał, jakiś hyperbeastik, ale no żadna kosa nam nie poleci, to było dosyć dużo, 4%. No dobra, lore. Bot Rosso nam tutaj na razie odpada ze stawki, ale czy coś mocnego walnie z tych procentów? No mam nadzieję, że tak, bo droga to jest bitwa. Procentówki na tym polegają, drogo, ryzykownie, ten bot dalej zgarnia, Digielek za 1800 zł, no już jest fajna pula, ale Michael, żeby jeszcze cokolwiek dostał. Nic nie dostał razem ze mną. Rękawiczki zadecydują, czy ja, czy Michael zgarnie tą pulę. On chyba lepszy dostał. No zgarnęliśmy całą i zgarnęliśmy te rękawiczki, o których wam chciałem powiedzieć. Chciałem wam właśnie powiedzieć, no to jest nieprawdopodobne, że co się teraz stało. Te dwie pary rękawiczek najfajniej pasowały mi właśnie do Gold Arabeski i do tego mojego tutaj kompleciku po stronie Terro, czyli Aridy. Najczęściej wymienialiście w komentarzach Sport Gloves Arid. Już w ogóle sekundę, ja je muszę zablokować, żeby ich przypadkiem nie kliknąć, jakoś nie sprzedać, ok? Wymienialiście mi kilka różnych fajnych par rękawiczek. Gdzie są Glove Case? Tutaj. Najwięcej komentarzy pojawiło się, jeśli chodzi o Aridy, żeby mi pasowały. Parę komentarzy pojawiły się też do tych właśnie Queen Jaguar i one wydaje mi się, że są całkiem spoko. Parę było do Transport, Badlandsy mi też polecaliście.
Te na przykład Broken Glovesy, <laughs> Broken Fang Glovesy, co ja tutaj mówię. Jeszcze było parę innych rękawiczek, jedna para, których tutaj na stronce na przykład w ogóle nie widziałem. Też ktoś o tych na przykład mówił. Caution? Nie jestem pewien, jak to dokładnie powiedzieć, jak to przeczytać. Ale no nieprawdopodobne, że się trafiły te dwie naprawdę fajne pary, tylko szkoda, że Aridy wpadły nam well worn. Dobra, sprawdźmy, jak tutaj sytuacja wygląda ze skinami. Czy te Jaguary są dostępne na stronie? Wysyłanie teoretycznie są, ale to tak nie wiadomo. No słuchajcie, odebrałem przedmiot, także fajne rękawiczki Queen Jaguar Minimal Wear w bardzo fajnym stanie. Ocenicie w następnym odcinku, jak one się sprawują na tle ekwipunku i na tle kałaszka, czy mi pasują. A na razie Aridy sobie zostawimy, zablokujemy i może wydropimy w jakimś lepszym stanie albo wypłacimy potem te. Zobaczymy. I chciałbym sobie wypłacić również te Shadow Daggersy. Są utworzone w zlecenie wypłaty, zobaczymy, więc pogram sobie nimi tydzień, dwa i wam je rozdam później, jak minie oczywiście trade ban, więc pod tym filmem macie szansę wygrać tę kostkę za 750 zł. Całkiem fajny deal uważam, fajne rozdawanie, więc po prostu zostawcie komentarz, napiszcie, że chcecie kostkę i musicie być w mojej grupie Steam, musicie subskrybować mój kanał, musicie lajkować filmy i mieć trading w informacjach na waszym kanale. Upewnijcie się, że trading działa, że nie macie prywatnego ekwipunku, że coś tam, bo przeróżne sytuacje już miały miejsce. Ja sobie zdałem sprawę, że bardzo dużo dzisiaj w tym odcinku gadam, a mało otwieram, więc <laughs> zróbmy sobie jeszcze jakąś taką bitewkę trochę losową, ok? Dobra, walimy sobie parę jakichś takich ciekawszych skrzyneczek tutaj na boostach. Cyber na booście Elegant, skrzyneczka z agentami, 50 na 50, a dobra, walniemy też po jednej 50 na 50. Frostbite na booście. Czy Bravo Case'a chcemy? Nie, nie dajemy Bravo Case'a. Beast na booście, Vaporwave na booście, Anarchy również. Po jednej w ogóle z takich przeróżnych, dziwnych skrzyneczek. Czy jedna Radiation damy i damy na koniec jedną Luxurious, bitewka za 2800. Zwykły tryb dwuosobowy. Okej, bez jakiegoś większego ryzyka. Z jednym botem chcę się bić, więc no jest dużo większa szansa na wygraną. Zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Może z Adrianem tym razem. 12 różnych skrzyneczek takich losowych, nie? Bo tak jak wam mówię, jakoś w sumie rzeczywiście dzisiaj oglądałem najpierw bitewki widzów, potem sam zrobiłem bitewkę, którą od razu wygrałem i dostałem skiny, które bardzo mi się podobały, więc potem je sobie wypłaciłem i jakoś to tak szybko minął odcinek, a niewiele było otwierania, mam wrażenie. Agenty, powinienem więcej potwierać tych skrzyneczek z agentami, bo tutaj jestem ciekaw, co w ogóle sypie. Teraz mocne ryzyko, bo są 3 skrzyneczki 50 na 50. O! I to rozumiem! Ładnie ograliśmy bota. Czy on teraz dostanie jakąś awupkę? Nie, obydwaj Safari Mesh. Lepiej tak, niż jakby on coś zgarnął, prawda? I poprosimy teraz jakiegoś kałaszka.
Aj, dostał lepszego niestety i to o wiele lepszego. Natomiast wciąż jeszcze wygrywam 6 teraz naprawdę drogich skrzyneczek. Przypominam również taki temat, o którym gdzieś tam kiedyś rzuciłem, ale czy ktoś z was na przykład, może... Dobra, dokończmy tą bitwę, bo tutaj się może dużo dziać. Dostaliśmy piękną emeczkę Factory New za 600 zł. On teraz digielka. Trzy drogie skrzyneczki, dwie na buście, tu może dużo się wydarzyć. Nic specjalnego chyba w tym momencie. Wygrywamy. Ale to jest wciąż słaby drop, jeśli chodzi o cenę tej skrzynki. I potężnie dało z tej skrzynki. Tak jest, 480 Luxurious. Może zaskoczyć? I zaskoczył Luxurious. Luxurious jednak zawsze potrafi zaskoczyć, co? Luxurious jednak zawsze potrafi zaskoczyć. Dobra, dajmy tutaj kilka tych droższych skrzyneczek. Po jednej, Royal, Howl za 2000, 4 rundy za 2000 zł, trzyosobowo, może Underdog. Tak, na sam koniec tego odcinka, gruba bitwa. Tak, obawiam się, że możemy ją przegrać, ale zobaczymy. Czy ktoś z was ma na przykład AWP Dragon Lore, Minimal Wear albo Field Tested w fajnym stanie? Albo znacie jakiegoś tradera, który ma na przykład i chciałby się ze mną wymienić? Jeśli tak, to dajcie znać, bo mam trochę skinów, których mógłbym się pozbyć i takiej mniej więcej AWP szukam, więc to jest taki temat, który przypominam. Mam rękawiczki dla bota i jeszcze niech drugi bot coś zgarnie mocnego. Ojej, dostaliśmy to samo. Ja w lepszym stanie niestety, bot ze mną wygrywa. Ostatnia skrzynka. I też to samo dostaliśmy. Pytanie, w jakim stanie. No i znowu ja niestety w StatTraku. I bot zgarnął 4600, no. Widzicie, mogłem, taki fajny był odcinek i dwie bitewki chciałem zrobić jakieś takie mocniejsze. No i nam niestety nie wyszły. Ale mamy rękawiczki, mamy koskę, którą możecie wygrać i mamy tutaj dwa prezenty dla widzów. Dzięki wszystkim za oglądanie, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!